Słuchajcie, dzisiaj nawijka trochę z innej beczki. Nie mam przy sobie żadnych komiksów, więc postanowiłem zrobić coś, z czym nosiłem się już od jakiegoś dłuższego czasu, czyli zacząć zupełnie nową serię nawijkową. Taką trochę luźniejszą, z moimi obserwacjami, ale też żeby podzielić się z Wami różnymi doświadczeniami, które miałem w obrębie mojej pracy komiksowej na przestrzeni ostatnich już ponad 15 lat. Zainspirowała mnie do tego dzisiaj bezpośrednio taki nagłówek mnie zainspirował, który zobaczyłem na YouTubie, na angielskim YouTubie. Should you work for free? Czy powinieneś pracować za darmo? Jest tego pełno, każdy się w pewnym momencie nad tym zastanawia, a ja zamiast odpowiadać na to pytanie tak od razu prosto z mostu, to postanowiłem dodać swoje trzy grosze z mojej własnej perspektywy i powiedzieć Wam, jakie są moje własne doświadczenia z pracą komiksową za darmo. I czy zrobiłbym to jeszcze raz, czy nie. Słuchajcie, w ogóle czy pracować za darmo, czy nie pracować za darmo, to jest zupełnie zagadnienie, którym zajmują się tylko artyści w zasadzie. No bo nie spotkałem jeszcze piekarza, kominiarza. Muszę uważać, bo mnie tu zaraz przejadą. <laughs> Nie spotkałem jeszcze piekarza, kominiarza, ani innego cywila wykonującego jakikolwiek normalny zawód, <laughs> który by się zastanawiał, czy pracować za darmo, czy nie. Jest to raczej, to należy do rewiru artystów, takie pytanie. Ale tak się zastanawiałem, bo w przeciwieństwie do moich różnych poprzednich nawijek, które z reguły robię na zupełnego waleta, zastanowiłem się parę wieczorów nad tym, co tak naprawdę chcemy przez to powiedzieć i dlaczego tak się zastanawiamy czasami, co z tą pracą za darmo i czemu nas tak to kuje jako artystów. No bo tak, jak mamy jakieś zwykłe zlecenie, to nie ma sprawy. Bierzemy kasę, umawiamy się, robimy i tyle. Cześć pieśni. Z kolei jest też druga strona medalu. Bardzo często chcemy coś zrobić, a przynajmniej ja tak robię i to nie tylko w obrębie mojej pracy komiksowej, ale też w obrębie pracy zawodowej i różnych innych projektów, które robię. Bardzo często chcemy pracować za darmo, bardzo często się to przydaje. Jakkolwiek brzmi to dziwnie, to od czasu do czasu, jeżeli chcemy się czegoś porządnego nauczyć, to naprawdę warto pooddychać powietrzem ludzi, którzy wiedzą, co robią. I czasami musimy zrobić coś za darmo. Czasami chcemy, ja przynajmniej mam tak, że bardzo często podejmuję się jakichś prac pro bono, czy bez pieniędzy, tylko po to, żeby albo się czegoś nauczyć, albo przysporzyć dobra jakiejś społeczności. To brzmi bardzo corny, no ale opłaca się to robić i dla siebie samego, i dla całej społeczności. Nauczyłem się, że to czasami daje o wiele więcej niż taka praca czysto dla pieniędzy, ale to temat na zupełnie inne nawijki. No w każdym razie doszedłem do wniosku, że jeżeli naszą własną intencją jest nauczenie się czegoś, przesiąknięcie powietrzem kogoś, kto wie, co robi, to to jest dobry sposób. Praca za darmo jest dobrym sposobem, żeby pociągnąć do przodu, żeby się nauczyć czegoś. I tak, wiem, za chwilę zajedziecie mnie spostrzeżeniami typu tak, ale tak naprawdę za darmo nie można pracować, bo są regulacje i tak dalej, urzędy pracy, pipy, sripy.
Się czepiają tego, nie wiem, czego się czepiają pipy i sripy, ale powiem Wam tak, warto wymyślić jakiś fajny sposób, w jaki można za darmo czasami coś zrobić, tylko po to, żeby się czegoś od kogoś nauczyć. Nie chodzi o to, żeby dać się dymać, ale chodzi o to, że jak będziemy postrzegać życie i pracę, jakąkolwiek pracę zawodową, tylko jako coś, co robimy wyłącznie dla pieniędzy, to będziemy widziani jako ludzie mali, jako ludzie mierni, którzy chcą tylko innych wykorzystać dla własnych celów, którzy chcą innych tylko wykorzystać na tyle, na ile mogą na nich zdobyć pieniądze. I to jest niefajne. Ludzie to widzą, ludzie na poziomie to zawsze będą widzieć. Dlatego staram się nie być takim człowiekiem i Wam też nie radzę. No dobra, no tak już powiedziałem, co wiedziałem, to co z tą pracą for free? Otóż powiem Wam tak, zdarzyło mi się to tylko w zasadzie w jednym scenariuszu zawodowym, w momencie, kiedy byłem taki trochę zbyt mało jeszcze wyrobiony i zbyt mało pewny siebie, żeby odpowiednio wycenić moją pracę. I wydaje mi się, że w środowisku artystów takim głównym okresem, w którym my się w ogóle zastanawiamy, czy pracować za darmo, czy nie, i mamy tego rodzaju problemy, to jest ten okres, kiedy albo zaczęliśmy dopiero, albo jesteśmy jeszcze dosyć niewyrobieni i a, nie potrafimy odpowiednio wycenić swojej pracy i b, nie jesteśmy sami jeszcze pewni siebie. Nasze ego nam mówi, i to jest bardzo niebezpieczna rzecz, nasze ego nam mówi, że każdy objaw zainteresowania nami to jest taki piękny i cudowny, że powinniśmy w zasadzie się cieszyć, że ktokolwiek nas dostrzega. I to się dzieje najczęściej u ludzi, którzy jeszcze nie ugruntowali swojej pozycji, a ugruntować swoją pozycję można nie w sposób osiągania jakichś wybitnych sukcesów, a przynajmniej nie tylko, tylko bardziej w sposób nabywania nowych doświadczeń. Nawet jeżeli to nie będą jakieś spektakularne sukcesy, to doświadczenia, które zdobywamy, pozwalają nam z reguły już zdobyć dość dobre wyczucie w tym, co warto zrobić, a co nie. No i teraz tak, co z moimi doświadczeniami? Ja tak miałem. Pracowałem wiele lat w korpo, miałem tak, że również moje takie pozaprojektowe rzeczy w różnych dużych firmach, ludzie pracujący ze mną widzieli we mnie człowieka, który też rysuje, zajmuje się designem, zajmuje się różnymi rzeczami, że tak powiem, szeroko pojętymi artystycznymi. Ja tam taki dosyć towarzyski jestem, więc też tego nigdy nie ukrywam. Zawsze co jakieś zlecenie się trafi albo coś, dlaczego nie. No i teraz miałem oba rodzaje doświadczeń. Pierwsze były jako pierwsze i drugie w kolejności były jako drugie. Pierwsze to były wtedy, kiedy zaczynałem i rzeczywiście przynajmniej 3 czy 4 razy zdarzyło mi się porządnie, ale to tak porządnie, przyjąć zlecenia, w cudzysłowie zlecenia, które były tak naprawdę nie zleceniami, tylko prośbami o taką pracę za darmo. I za każdym razem schemat się powtarzał. Wyglądało to w ten sposób, że przychodzi do ciebie ziom, który ma do zrealizowania projekt, który może ma nawet na to budżet, ale ty jesteś za głupi i za młody, żeby się zapytać. Tip numer 1, zawsze pytaj o budżet, ale przede wszystkim zawsze się wyceniaj. Zaraz do tego przejdziemy.
Ziomki po prostu przychodziły i pytały się, czy coś zrobię. I teraz uwaga, kraksem tych wszystkich lewych zapytań, które ja przeżyłem, było to, że gdzieś tam zawsze pojawiła się mglista obietnica jakiegoś nieokreślonego bliżej zysku w przyszłości. I to jest pułapka, której bym Wam radził unikać. Nigdy nie dawajcie się nabierać na coś takiego, że ktoś Wam mówi, że Wam coś dostarczy, że ktoś Wam kiedyś potem coś załatwi. A zresztą są to ludzie z reguły bardzo sprytni, bo ludzie, którzy naciągają innych i sobie tam liczą, że każdy, no nie trzeba ich winić, bo każdy orze jak może, ale ludzie, którzy chcą wykorzystać Twoją pracę za darmo, mają tak... Oj, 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 uwaga, rozproszyłem się, bo zaraz będę przechodził przez ulicę. Albo i nie, bo nie będę chyba z tym telefonem <laughs> tego robił tutaj. To jest przedsięwzięcie graniczące ze śmiertelnym niebezpieczeństwem, którego dla dobra mojego i ku waszej wielkiej rozpaczy na komiksowej nawijce chyba unikniemy i zrobimy krok w tył. Ale o czym to ja mówiłem? Dobra, będzie trzeba zrobić cięcie. Aha, i są to ziomkowie, którzy po prostu chcą robić jakiś projekt i robią to cudzym kosztem. I się cieszą, jak nie muszą na ten cel przeznaczać żadnego swojego budżetu, ok? Więc parę razy zdarzyły mi się jakieś akcje promocyjne, rysowanie jakichś plakatów, coś takiego. Kuba fajnie zrobi, ma talent, ma dryg, no to dlaczego tego nie udźwignie? A ja byłem za głupi i za młody, żeby się zapytać o budżet, zapytać i przede wszystkim byłem za młody i za głupi, żeby się wycenić. I nauczka, która taka płynie dla mnie z tego i której się nauczyłem i zacząłem to stosować, zaraz o tym opowiem, to jest to, żeby zawsze wyceniać swoją pracę, jak ktoś pyta o coś takiego. Zawsze wyceniaj swoją pracę, jeżeli ktoś pyta cię o zrobienie jakiegoś projektu, który jest w ramach profesjonalnych usług, ok? Nie ma nic gorszego, nic głupszego, niż robienie pro bono coś komuś, za co ktoś potem weźmie kredyt, a ty potem zostaniesz z przysłowiowym fiatem w garści i będziesz sobie to mógł włożyć do portfolio. I teraz tak, to jest pierwsze primo. Do tego jest wielki, wielki caveat, który zrobię po tym, jak powiem teraz o tej wycenie. I teraz co robić? Jak jesteście młodzi i się zastanawiacie, co robić, bo ktoś do Was przychodzi, chce coś od Was, wy nie jesteście pewni, bo nigdy się nie wycenialiście, nie braliście pieniędzy za swoją pracę i tak dalej. Otóż wyceńcie się. Nawet jak zrobicie błąd, nawet jak powiecie za mało, to nic. Nic się takiego nie stanie, a przynajmniej się czegoś nauczycie. Nikt jeszcze nie żałował za bardzo, że się za nisko wycenił, no chyba że robicie transakcję z Coca-Colą albo coś takiego globalnie, ale generalnie to Was nauczy dbać o swój własny interes, bo to, słuchaj, my jako artyści jesteśmy z reguły takimi delikatnymi kwiatkami, którzy zawsze się cieszymy, że ktoś nas doceni. Sprawia nam to przyjemność, nasze ego się boostuje wtedy bardzo. I się boimy czegoś takiego, co się nazywa FOMO. FOMO to jest Fear of Missing Out. Nie bójcie się nigdy FOMO. FOMO ludzie czują, że się boicie. Ludzie czują, że się boicie, że coś wam ucieknie. My tacy jesteśmy, że my byśmy chcieli już. O, ktoś nas docenia, fajnie, ktoś nam coś chce robić. Często nie patrzymy na pieniądze, bo artyści bardzo często są tacy, że oni by się zamknęli tylko w pokoju z sercem na dłoni i nie myśleli za bardzo o kwestiach finansowych. To jest wielki błąd. Trzeba się uczyć dbać o swój interes, trzeba się uczyć Zarządzania budżetem i zarządzania własnymi kompetencjami artystycznymi jak najszybciej w świetle wyceny własnych prac. To jest must have, tak samo jak umiejętności sprzedażowe, ok? Artysta, który będzie sobie grzebał w kątku gdzieś, to może sobie jedynie coś tam wygrzebać i to wszystko. A jak chcecie coś osiągnąć, to się od początku trzeba uczyć sprzedaży i wyceny. Ale to znowu temat na zupełnie inną nawijkę. I teraz tak, powiedziałem, że jeszcze wrócę do tematu wycen, to tak, powiedziałem, żeby wyceniać wszystko to, co robicie, nawet na małe kwoty, bo to nie o to chodzi, żeby być, wiecie, uparciuchem, który gdzieś tam będzie się blokował przez wszystko, bo mu się wydaje ciągle za mało. Mierzcie siły na zamiary, nie bądźcie bezczelni, ale chodzi o to, żebyście wyrabiali w sobie poczucie negocjacji z drugim człowiekiem, żebyście się tego nie bali i nie wstydzili. To jest bardzo duża blokada wielkiej ilości artystów, że mamy trudność negocjacji cen za wykonane przez nas usługi. To jest błąd i trzeba tego po prostu unikać, trzeba się tego oduczać. I teraz słuchajcie, last, ale na pewno nie least, muszę znowu zawrócić, bo nie chcę zginąć pod... Dla dobra nawijki nie będę ginął pod kołami Fiata Pandy prowadzonego przez babcię z ćmikiem w ryju. <laughs> A tutaj oto naprawdę łatwo. A czekajcie, zmienię łapę. A tutaj oto naprawdę łatwo. I powiedziałem dużo o tym, że trzeba się wyceniać, że trzeba się uczyć negocjacji, trzeba uczyć się podejmować projektów za kasę. Bo ja sam osobiście też potem, jak już parę tych projektów takich odbyłem, gdzie ktoś mnie naciągnął na to, żebym coś tam zrobił, to tak, korzyści z tego żadnych nie było, a wręcz nauczyłem się, że to ludzie mają niesamowite kompetencje w bajaniu i w takim przybliżonym, aproksymatywnym obiecywaniu z grubsza nieokreślonych rzeczy, które nigdy się tak naprawdę potem nie udają, nigdy się nie ziszczają. To możecie sobie włożyć między bajki. Ludzie są w tym naprawdę super, więc trzeba na to uważać. Ale potem, jak już się nauczyłem, zacząłem wyceniać. Zacząłem wyceniać, nie bałem się zapytać różnych kolegów po fachu, za ile oni by wycenili swoje projekty. Miałem parę życzliwych dusz. Nie wyobrażacie sobie, jeżeli tego jeszcze nie próbowaliście, nie wyobrażacie sobie, jak wiele życzliwych dusz chodzi też po ziemi, które wam doradzą. Ja miałem naprawdę wielu znajomych, którzy sami, będąc moją prawie że konkurencją albo pracując gdzieś ze mną, pomagali mi wycenić bardzo dobre stawki. Miałem takie sytuacje, że w weekend czy dwa ze szwagrem przed południem robiłem całą miesięczną wypłatę, a nie zarabiałem już wtedy mało. Więc to jest wszystko do zrobienia na podstawie jakichś dodatkowych zleceń. Więc to jest wszystko do zrobienia, jak się człowiek odpowiednio poinformuje. I do tego Was zachęcam. Od początku warto sobie wyrabiać. Rozmowa o kasie musi być. Ona czasami nie jest przyjemna, my tego nie lubimy. Uczcie się tego i to powinno procentować. Jak jesteście dobrzy, to się wtedy wybronicie, bo ludzie chcieliby zrobić za darmo, ale z reguły jak już przychodzi do jakiejś akcji, która jest w miarę zorganizowana, to jakieś tam budżety mają. I to jest fair. Skorzystajcie z tego. Dobra, i teraz ten caveat słynny, o którym już ględzę, no ale rozpraszają mnie tutaj, nie ich wina, o którym już ględzę, to tak.
Najlepsze projekty, najlepsze rzeczy, a przynajmniej część tych najlepszych projektów i część najlepszych rzeczy bierze się tam, gdzie nie ma kasy pozornie. Więc nie dajcie się złapać w pułapkę mówienia nie na każdą okazję, która pozornie nie niesie za sobą zysków, i nie dajcie się złapać w pułapkę myślenia przez pryzmat tylko potencjalnego, krótkiego, szybkiego zysku. To jest błąd. Bardzo wiele rzeczy najpiękniejszych w życiu, truizm, ale i tak to powiem, przychodzi za darmo albo przychodzi jako konsekwencja rzeczy, które zgodzicie się lub jakoś weźmiecie albo pro bono, albo dla własnej przyjemności. Także nie bądźcie tym H, który we wszystkich widzi tylko potencjalny zysk i przelicza wszystko na to, ile mu możemy przynieść dochodu i co ja z tego będę miał. To nie o to chodzi. Nie to próbuję powiedzieć w tym filmiku. Próbuję powiedzieć, żebyśmy się bronili przed drapieżnikami, którzy próbują nas wydymać. I to jest wasz obowiązek. Jak tego nie zrobicie, to będziecie potem sami mieć kaca moralnego, że daliście się w ten sposób wykorzystać, ok? Inną parą kaloszy i inną sprawą jest to, że w życiu będzie pojawiało się wiele okazji, które pozornie nie będą za sobą ciągnęły żadnych korzyści, albo też wiele okazji patrzenia na ręce ludziom, którzy wiedzą, co robią. I za takie coś warto zapłacić i to warto zapłacić dużo, ok? Także nie dajcie sobie, nie sprowadzajcie się też z drugiej strony do poziomu człowieka, który nawet nie wyciąga, wiecie, ręki z kieszeni, jak mu się nie zapłaci. Ja to zauważyłem u wielu ludzi małych i tego nie lubię i nie współpracuję z takimi ludźmi, ok? Jedną sprawą, o której mówię, jest dbanie o swoje interesy i tutaj mamy nie tylko prawo, ale i obowiązek to robić. A drugą rzeczą jest to, żebyśmy pamiętali, że nie tylko żyjemy, ale i pracujemy nie tylko dla pieniędzy. Nie tylko dla pieniędzy. I najlepsze rzeczy, które czasami w życiu zrobicie, najlepsze rzeczy, które gdzieś tam Wam się zdarzą, będą konsekwencją takich akcji pobocznych, akcji dla przyjemności. I tyle. I chyba to Wam chciałem w sumie powiedzieć. Mam nadzieję, że nie zmarnowałem Waszego czasu. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dzisiaj nawijka na luzie. Jak mnie tu nikt nie przejedzie, to zaraz będziemy powoli wracać do chaty. I tyle. Słuchajcie, ja się nazywam Jakub Martewicz, nie tylko syn starego Martewicza, ale i autor takich komiksów jak Eurydyka, Henryk Kaydan i Kocia Planeta. A to jest kanał Komiksowa Nawijka, na którym nawijamy o komiksach od strony artystycznej, warsztatowej kuchni. Zapraszam Was do kupna moich własnych komiksów, do zapoznania się z innymi filmami na tym kanale. Omawiamy dużo komiksów, zwłaszcza amerykańskich, ale też prowadzę niedzielną szkółkę rysowania. Jak ktoś jest zainteresowany, to może sobie obczaić. Kanał nazywa się Komiksowa Nawijka, ale playlista nazywa się Akademia Rysowania Komiksów. Do niej też chciałbym niedługo wrócić i w ogóle chciałbym coś poeksperymentować na tej nawijce, stąd dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że za dużo Wam nie zmarudziłem. Dobrze Was widzieć jak zwykle. Życzę Wam udanego dnia. Trzymajcie się. Do następnej nawijki.